Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Cypriana Polaka, 11 listopada 2016 roku, około godziny 13. Pisz, synu, lękałeś się, że może już nie będzie więcej moich przekazów. Jednakże, w cudzysłowie, na tym, synu, należy zakończyć te słowa. Dotyczyło wczorajszego orędzia, bo też i na temat tego człowieka wszystko napisałeś, co chciałem. Pieczęć Księgi Żywych jest zamknięta. Powiedzą, przecież nauczaliśmy w Twoje imię. Nie znam was, odejdźcie w ogień przeklęci. Ja jestem Alfa i Omega, żyjący i ostatni. Pytaj, mój synu. Panie, mimo swojej inteligencji pewnej, erudycji pewnej, ciekawości, mimo wszystko tych darów, które mi dałeś, mógłbym powiedzieć, nie chcę pytać. Może nie do końca, ale trochę. Ta postawa mi się podoba, mój synu, bo też i moje orędzia i przekazy dla ciebie i pouczenia nie są dla zaspokojenia ludzkiej ciekawości, a służyć mają zbawieniu. Być pomocą dla dusz skołatanych i szukających mnie. Kompletne orędzia, wszystkie przekazy sprzed 1,5 roku i do dzisiaj stanowią pewną całość i pokazują drogę duszy chcącą dążyć ku mnie, ku doskonałości na drodze Boga. Twoje słabości pokazane w nich są tu pomocne, gdyż wielu innych zobaczy siebie. Ci, którzy otworzą serca, zadziwią się moją łaskawością i dobrocią. Będzie to także pomocne dla dusz stojących już na wyższym stopniu duchowego rozwoju. Czy będzie na to czas, Panie? To mnie zostaw, żadne moje słowo nie jest zmarnowane. Powiedziałem Ci, choćby i były tylko dla Ciebie, nie będą zmarnowane, ale tak się nie stanie. Jak mamy żyć? Zapyta wielu. Jeśli przyjście Pańskie jest bliskie, to jak mamy żyć? Nawrócić się, uczynić mnie swym jedynym Panem i Królem, przepraszać mnie za swoje grzechy przeszłe, nie popadając jednak w przygnębienie, ale cieszyć się moją wybaczającą miłością i miłosierdziem, pokutować w miarę możliwości i stosownie do swych warunków i swego ducha, czy jest jeszcze słaby, czy już silny, oraz ciała, hamując je w jego pragnieniach, także tych, które nie są wprost grzechem.
Rezygnacja ze swoich grzechów nałogowych, jeśli takie są. Gdy będzie trudno, proszenie mnie i błaganie mnie o miłosierdzie, aby wytrwać. Unikanie okoliczności, które grzech nałogowy mogą przywrócić. W przypadku nałogowego grzechu cielesnego unikać wszelkich obrazów, zdjęć i filmów, nawet obrazów przypadkowych, choćby tylko erotycznych czy erotyzujących. Gdy na takie przypadkiem natrafisz, odwracać oczy od nich. Skromnie patrzeć na niewiasty na ulicy, a wobec pokus lub ich nieprzyzwoitego stroju odwracać wzrok. Nieprzyzwoitym strojem są także ciasno opinające spodnie, a i same spodnie są strojem nieodpowiednim. W przypadku posiadania nieczystych filmów i zdjęć na różnych nośnikach usunąć te materiały. Gdy jest to niemożliwe, zniszczyć nośnik. Wszystko to, nawrócenie, post, pokuta, musi być połączone z większą niż dotąd w waszym życiu modlitwą. Zrezygnujcie z niepotrzebnych, pustych rozrywek, a czas ten wypełnijcie dobrymi Bożymi rzeczami. Należy swoje obowiązki wykonywać jak dotąd, a nawet lepiej, godziwie, oddając mi wszystko i wszystko czyniąc na większą chwałę Bożą. Musicie wrócić do żegnania się przynajmniej przed posiłkiem, jeśli nie modlitwa. Używajcie codziennie wody święconej, najlepiej egzorcyzmowanej. Nieustannie mi dziękujcie i uwielbiajcie mnie. Dziękujcie mi za wszystko przeszłe i przyszłe w waszym życiu, bowiem daję tylko rzeczy dobre i potrzebne. Niedobre i niepotrzebne nie ode mnie pochodzą. Dobre są także cierpienia, to już wiecie. Taka jest nauka Chrystusowa. Ja daję krzyże, lecz moje jarzmo jest lekkie, a brzemię słodkie. I wiecie też, że wąska i ciernista jest droga prowadząca do zbawienia. Wiecie też, że kto chce mnie naśladować, musi wziąć krzyż swój i iść za mną. Pan wasz, Jezus Chrystus, nie chce i jako naganną potraktuje tę postawę. Oto zostawiam wszystko, wszystkie swoje sprawy i obowiązki, bo już nie warto się trudzić, bo dzień Pański jest bliski.
To nie moja Chrystusowa postawa. Masz wypełniać swoje obowiązki i trwać w tym, co dobre i potrzebne do życia, aż nie nastąpi czas wyjścia z wielkiej nierządnicy. A wtedy będziesz wiedział, gdy prawdziwie będziesz w Chrystusie, a On w tobie, i pójdziesz na pustynię. Będą też tacy, którzy chcąc być mi wierni, życie oddadzą za mnie, dając świadectwo. Zatem musicie pozwolić, aby Pan dla was wybrał drogę waszego życia, ukochać to, że wybrał ją Pan i chcieć wypełnienia woli Boga względem was. A tym, którzy wytrwają, dam wieniec zwycięstwa, królowanie ze mną. Nie martwcie się o to, co będziecie jeść i pić. Ja zadbam o wszystko, co potrzebne do zbawienia. Nie róbcie wielkich zapasów. Jeśli już robicie je, to polecając wszystko Bogu i pytając w duchu, czy Jemu to się podoba. Ofiarujcie wszystko, i codzienność, i dobre, i złe chwile, gdy będą wielkie znaki i gdy ich jeszcze nie będzie. Nieustannie zwracajcie się do mnie, ja was ocalę, ja was pokrzepię. Pod żadnym pozorem nie zgadzajcie się na wszczepienie chipów, dzięki którym będziecie mogli kupować i sprzedawać, ani sobie, ani swoim najbliższym. Nie martwcie się o jutro, ale troskę o nie zostawcie mi, Jezusowi Chrystusowi, Panu waszemu. Nieustannie polecajcie się mojej Matce. Matkę Bożą Ostrobramską uczyniłem patronką czasów ostatnich. Zatem nabywajcie i noście jej wizerunki. Nie jest to jednak wymóg. Mogą być inne zamiast tego, ale ten zalecam. Wynagradzajcie mi, mojemu sercu okolonemu cierniami. Trwajcie we mnie i jednoczcie się ze mną. Ważna jest cicha adoracja. Przy spowiedzi świętej żałujcie przede wszystkim za to, że grzechami obraziliście moją miłość. Przy Komunii Świętej ofiarujcie moje ciało was Ojcu, przyjmując mnie z czułością i delikatnością. Uwielbiajcie mnie po Komunii Świętej, a jeśli przerwie wam kapłan ze względu na zbyt krótki czas dziękczynienia po Komunii Świętej, to róbcie to po mszy, a gdyby to było niemożliwe czy utrudnione, to starajcie się nie przerywać łączności ze mną w swoim sercu, świeżo po wyjściu na ulicę, ale idźcie razem ze mną, niosąc mnie delikatnie i z uwagą w sercu.
Jeśli będziecie mogli, to w najbliższej wolnej chwili. Adorujcie mnie w sobie dopiero co lub niedawno przyjętym. Módlcie się do swego anioła stróża. Wzywajcie go i proście o opiekę i uświęcenie. Módlcie się za swoich nieprzyjaciół i pragnijcie nawrócenia i zbawienia grzeszników. Nie pomstujcie na nikogo, w tym na biskupów i kapłanów, którzy będą was prześladować, ale w imię Chrystusa przebaczajcie im i proście o ich nawrócenie, a skutki tych próśb mi zostawcie, bo teraz to będzie bardzo, bardzo trudne. Ale macie prosić. Radujcie się z ucisku, ale w tym okrutnym czasie proście o zmiłowanie nad światem i ofiarujcie to wszystko Jezusowi Chrystusowi, który przyjdzie niebawem jako Król zwycięski. Panie Boże mocny i miłosierny i sprawiedliwy, Jezu Chryste, nasz Królu. Amen. Otrzymał Cyprian Polak.